Yo, nie ma już córki. Miro, nie ma już córki, został sam z flaszką i budki. Stracił dom, stracił ludzi, każdy dzień tylko bardziej go brudzi. Nie ma już córki, no, no, nie ma już serca, tylko worki z pijackim hajem na ulicy. You lost your family, crying pieces. Ej, o tato z butelki, nie z miłości, w kieszeni pusto, w oczach zazdrości. Za dzieciakami tylko cień chodzi. Sam wybrałeś, teraz cię to boli. Twój syn już nie mówi tato, nach twoja ex ma spokój, zero dram, bro. Córka nie chce cię znać, real talk. Wódka była ważniejsza niż jej first walk. Kiedyś miałeś dom, teraz masz mur. Szukasz cienia, ale jesteś tylko kurz. Liczyłeś, że ktoś ci poda dłoń, a nikt nie chce już czuć twój joint. Yo, nie ma już córki, został sam z flaszką i budki. Stracił dom, stracił ludzi, każdy dzień tylko bardziej go brudzi. Nie ma już córki, yo, yo, nie ma już serca, tylko worki z pijackim hajem na ulicy. You lost your family, crying pieces. Płyniesz w litrach jak Titanic, face down, tragic. Mówiłeś kiedyś odbiję się, but you still stuck like a manic. Nie ma łez, tylko browar w ręku. Zero planu, zero kierunku. Chciałeś żyć jak boss, no to patrz. Even bumps don't let you crash. Ktoś cię nakarmi, maybe, ale love lost it, baby. Byłeś ojcem, teraz memem. You just drunk with zero meaning. Nie ma już córki, został sam z flaszką i budki. Stracił dom, stracił ludzi, każdy dzień tylko bardziej go brudzi. Nie ma już córki, yo, yo, nie ma już serca, tylko worki z pijackim hajem na ulicy. You lost your family, crying pieces. Ej, tato z butelki, nie z miłości, w kieszeni pusto, w oczach zazdrości. Za dzieciakami tylko cień chodzi. Sam wybrałeś, teraz cię to boli. Twój syn już nie mówi tato, na twoja ex ma spokój, zero dram, bro. Córka nie chce cię znać, real talk. Wódka była ważniejsza niż jej first walk. Kiedyś miałeś dom, teraz masz mur. Szukasz cienia, ale jesteś tylko kurz. Liczyłeś, że ktoś ci poda dłoń, a nikt nie chce już czuć twój joint. Płyniesz w litrach jak Titanic, face down, tragic. Mówiłeś kiedyś odbiję się, but you still stuck like a manic. Nie ma już córki, został sam z flaszką i budki. Stracił dom, stracił ludzi, każdy dzień tylko bardziej go brudzi. Nie ma już córki, yeah, nie ma już serca, tylko worki z pijackim hajem na ulicy. You lost your fam, now you crying pieces. Płyniesz w litrach jak Titanic, face down, tragic. Mówiłeś kiedyś odbiję się, but you still stuck like a manic. Nie ma łez, tylko browar w ręku. Zero planu, zero kierunku. Chciałeś żyć jak boss, no to patrz. Even bumps don't let you crash. Ktoś cię nakarmi, maybe, ale love lost it, baby. Byłeś ojcem, teraz memem. You just drunk with zero meaning. Nie ma już córki, został sam z flaszką i budki. Stracił dom, stracił ludzi, każdy dzień tylko bardziej go brudzi. Nie ma już córki, yeah. Nie ma już serca, tylko worki z pijackim hajem na ulicy. You lost your fam, now you cry essence.